Osada Sułkowice na Podkarpaciu od setek lat słynie ze zręcznych kowali. Zachowały się jeszcze stare, poczerniale od dymu kuźnie. Już w XV wieku szły na całą Polskę sułkowickie gwoździe, widły i kosy. Rozwój kapitalizmu przyniósł Sułkowicom bezrobocie i nędzę. Dziś, jak przed wiekami, jest w osadzie dużo mistrzów sztuki kowalskiej. Sapią jeszcze miechy w kilku starych kuźniach, ale czasy zmieniły się. W Sułkowicach wyrosła przestronna hala fabryczna. Kowale zrzeszyli się w spółdzielnię. Mają własne obrabiarki, szlifierki, wyrabiają nie tylko kosy, ale także precyzyjne wagi. Czasy bezrobocia skończyły się bezpowrotnie. Kobiety także stanęły przy warsztatach. Spółdzielnia założyła własne przedszkole. Praca dla dorosłych, szkoła i opieka dla dzieci. Do starej osady kowalskiej przyszło nowe życie.